Pozdrawiam Cię, Święta Mario, Matko Jezusa i Matko nasza, skarbie całego Wszechświata. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zwracam się ku Tobie, Święta Matko Boża. Ty byłaś umocniona i osłoniona przez Ojca Najwyższego, przygotowana i poświęcona przez Ducha Świętego, który spoczął na Tobie, upiększona przez Syna, który zamieszkał w Tobie. Przyjmij tę modlitwę i przedstaw ją Bogu. Zawsze wspierana przez Ciebie i napełniona Twoimi dobrodziejstwami, mając u Ciebie schronienie i światłość, będę żyła dla Chrystusa, Twojego Syna i Pana. Bądź moją obrończynią, proś, błagaj w mojej sprawie. Jak wierzę w Twoją niewymowną czystość, tak wierzę, że dobrze przyjmiesz te moje słowa i prośby. I tak będzie. Matko naszego Pana, jeżeli w moim niepewnym szukaniu Ty mnie przyjmiesz, Ty cała nam dana. Jeżeli w moim miotaniu się i niepokoju Ty mnie uspokoisz, Ty, która jesteś uciszeniem. Jeżeli moje gorycze Ty osłodzisz, Ty, która jesteś słodyczą. Jeżeli moje nieczystości Ty usuniesz, Ty, która pokonałaś wszelkie zepsucie. Jeżeli moje łkanie Ty uciszysz, Ty, która jesteś radością. Proszę Cię, Matko Najwyższego Pana Jezusa, któregoś porodziła jako Boga człowieka, a który jest wielbiony razem z Ojcem i Duchem Świętym, który jest wszystkim we wszystkich rzeczach. Jemu niech będzie chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech Przenajświętsza Maryja czuwa codziennie nad Tobą i niech Cię obdarzy czułą miłością, a Jezus niech na zawsze zamieszka w Twoim sercu. Niech dobry i miłosierny Bóg Cię błogosławi, a anioł stróż niech towarzyszy Ci na wszystkich Twoich drogach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże.